Feel the power, let it burn. Walk on by, make all their heads turn. Bring it strong, clear the way.
To jak to jest rozgrzać się po zimie i pojeździć sobie na asfalcie?
No, na razie ciekawie. My też trochę w zimę jeździmy na hali we Wrocławiu i tak to jest chyba drugi asfalt, na którym jesteśmy teraz. Oskar nas wszystkich trenuje, pomaga, więc jest okej.
Zimą hala, jak już koleżanka opowiadała, we Wrocławiu z Oskarem Kubickim. No, w sumie od początku trenuję właśnie u Oskara. Jak już się temperatury trochę dodatnie pojawiły, więc zaczęliśmy na placu trenować we Wrocławiu, właśnie też pod okiem Oskara. No i tutaj postanowiłam spróbować swoich sił, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Najważniejsze dojechać do mety, zdobyć licencję.
Raise your voices all together. It's time to be proud.
A skąd ta pasja?
U mnie spontanicznie, ale Natka na przykład myślała od dziecka, żebyś... <laughs>
Gdzieś zawsze była ta taka zajawka do tego, do tych koni mechanicznych i tak dalej. No, rodzice nie chcieli o tym słyszeć, więc dopiero jak 18 lat skończyłam, mogłam o tym myśleć, zbierać na motocykl, na prawo jazdy. Na początku była 600 Suzuki, no a teraz przerzuciłam się na pitbike'i i tory.
A u mnie z dnia na dzień myślałam, że nauczę się czegoś nowego, poszłam na prawo jazdy. Szło mi bardzo źle, Oskar mnie uczył, no i tak coraz lepiej. W tamtym roku jeździłam 300, teraz tylko pitbike'iem, no i pitbike chyba mi się bardziej podoba, chyba już zostanie.
W głowie bezpieczniej, bo nie jeżdżę po drodze już, więc wiadomo, w takich warunkach jest dużo bezpieczniej. Można się bardziej przełamywać, więc i ta technika idzie coraz lepiej.
Feel the power, let it burn. Walk on by, make all their heads turn. Bring it strong, clear the way. It's time to make all the haters say, whoa, whoa, yeah, yeah. She's a force.
No, dziewczyny są szybkie. <laughs> Wiem, że tych najszybszych nie ma, ale atmosfera jest super, więc myślę, że sobie no, fajnie pojeździmy cały sezon, jest bardzo okej.
She's a force, she's a force. She's a force called a woman.